Dzień dobry moi drodzy, dawno mnie nie było, ale kontynuujemy serię 5 najlepszych filmów. Serię, która pozwala mi pozostać z wami w kontakcie, kiedy majstruję przy bardziej ambitnych materiałach. I tutaj od razu uspokajam, pan Wołodyjowski i Harry Potter i Więzień Azkabanu versus Historia są już w drodze. Do tej pory zestawiliśmy sobie 5 najlepszych filmów o II wojnie światowej, o średniowieczu, o starożytnym Rzymie i 5 najlepszych filmów o historycznych szpiegach, a teraz przyszedł czas na starożytną Grecję. Także no myślę, możemy zaczynać, lecimy. Z historią starożytnej Grecji jest tak, że na wielkim ekranie nie jest ona jakoś nazbyt popularna. Do popularności starożytnego Rzymu jest jej w ogóle bardzo daleko, a szkoda, bo myślę, że starożytni Grecy mają nam dużo więcej do zaoferowania niż mieliśmy do tej pory okazję zobaczyć w kinie. W każdym razie udało mi się jednak zebrać 5 najlepszych filmów, no najlepszych oczywiście subiektywnie, o historii starożytnej Grecji. Kolejność jest oczywiście całkowicie losowa, także lecimy. Aleksander. Nie wchodząc w temat greckości czy macedońskości Aleksandra, dzieło Olivera Stone'a można śmiało zaliczyć jako film o historii starożytnej Grecji, który to przybliża nam losy Aleksandra Wielkiego, od czasów jego dzieciństwa aż po ostatnie momenty życia. O samym filmie mam wrażenie, że powiedziałem już wszystko w oddzielnym materiale, w którym podjąłem się próby przeanalizowania Aleksandra pod kątem wierności faktom. I tutaj nadal utrzymuję, że wbrew powszechnej opinii jest to film dobry, szczególnie dla nerdów historycznych, gdyż Aleksander to jedna z najwierniejszych kinowych biografii przy takim rozmachu produkcji. Ta wierność odbija się oczywiście na przystępności, gdyż 3-godzinny film może nie jedną osobę cholernie wynudzić, nawet jeżeli udało się tu upchnąć dwie epickie naprawdę bitwy pod Gaugamelą i nad rzeką Hydaspes, co jak na standardy kina stanowi wynik ponadprzeciętny. Aleksandra śmiało wam polecam, gdyż jeżeli przebrniecie przez całość, to na pewno będziecie bogatsi w wiedzę o tym najsłynniejszym Macedończyku, no oraz oczywiście o podboju Imperium Perskiego przez Greków i Macedończyków. Albo Macedończyków i Greków, to jak kto woli. 300. Z jednej strony najbardziej oczywista pozycja w tym zestawieniu, z drugiej film, który ze ścisłą wiernością faktom ma, no to trzeba powiedzieć, niewiele wspólnego. 300 Zacka Snydera to filmowa adaptacja komiksu autorstwa Franka Millera o tym samym tytule, opowiadająca o losach 300 Spartan stawiających czoła nieprzebranym siłom Persów w wąwozie termopilskim. No i cóż, w zestawieniu mógłby wylądować film 300 Spartan z 1962 roku, który pod niektórymi względami dużo bardziej sztywno trzyma się historycznych faktów, ale to właśnie 300 Zacka Snydera stało się fenomenem i spowodowało, że legenda o królu Leonidasie i jego dzielnych chłopakach jest znana praktycznie wszystkim. I za to film trzeba cenić. To, gdzie ta produkcja mija się z faktami, dosyć łatwo sprawdzić. Wystarczy wpaść na kanał Inna Historia i obejrzeć materiał na ten temat.
To wiecie, promocja dźwignią handlu, a mija się naprawdę w wielu miejscach. O tym, że Spartanie do boju nie ruszali z gołymi klatami, raczej już wiemy, ale to, że ich hełmy nie były już takie sexy, może nie być powszechnie znane. Hełmy, które Spartanie noszą w filmie, to hełmy typu korynckiego, które przez Spartan powszechnie w V wieku przed naszą erą niestety używane nie były. Standardem były raczej hełmy typu pilos, które łatwo było wytwarzać tanim kosztem na masową skalę i które wyglądają przy tym trochę jak taki retro nocnik. No i właśnie, Gerard Butler w takim nakryciu głowy raczej nie przeszedłby do popkulturowej historii, a tak o 300 słyszał każdy. To, czy to dobrze, że to właśnie tego typu produkcja propaguje historię, jest już tematem na oddzielną dyskusję. Ja tam 300 w sumie uwielbiam, bo to idealny miks historii i rozrywki, dlatego mogę wam właśnie ten film polecić. Troja. I kolejna dosyć oczywista pozycja w dzisiejszym zestawieniu, czyli Troja z Bradem Pittem w roli Achillesa. W tym wypadku trudno mówić o wierności czy niewierności faktom w znaczeniu bezpośrednim, gdyż jest to film oparty na eposie, najpewniej autorstwa Homera, który z racji swojej formy też za wiarygodność nie może być rozliczany. Wielu uczniów obejrzało Troję zamiast brnąć przez lekturę w oryginalnej formie i mogli się miejscami na tym delikatnie przejechać, gdyż film od Iliady Homera miejscami się trochę różni. Głównie przez wykluczenie z całej tej awantury bogów. No ale to akurat zabieg najpewniej celowy, bo twórcy filmu nie chcieli chyba wchodzić na poletko około fantastyczne. Robienie z Patroklesa kuzyna Achillesa, co jest akurat dosyć zabawne, i zabijanie postaci, które w rzeczywistości konflikt ten przeżyły. Nie zmienia to jednak faktu, że jako film Troję ogląda się bardzo dobrze. Zaakcentowana jest odmienność Grecji doby konfliktu z wczesnego okresu archaicznego od tych Greków stereotypowych, których kojarzymy raczej z okresem klasycznym. Ogół konfliktu jest sprawnie zarysowany i w niektórych miejscach pozostaje faktycznie wierny materiałowi źródłowemu, a poza tym można sobie pooglądać gibkiego Brada Pitta na ekranie i epickie starcia w antycznym sosie. Mi to akurat w zupełności wystarcza. Dokładniejsza analiza filmu pod kątem historycznym jest już w drodze, a mam nadzieję, że jest na co czekać. Immortals. Immortals, Immortals. Z tego filmu łatwo się śmiać i twierdzić, że jest nielogiczny, tandetny, a wręcz kiczowaty. Ja sam miałem takie odczucia, kiedy pierwszy raz obejrzałem Immortals o losach Tezeusza, greckich bogów i króla Hyperiona z twarzą Mikiego Rourke'a. Ale paradoksalnie uważam, że Immortals to bardzo dobra reprezentacja greckich mitów, przeinaczonych, bo przeinaczonych, ale jednak w formie filmowej, gdyż mitologie w ogromnej większości przypadków mają właśnie to do siebie, że są nielogiczne. Z perspektywy współczesnego odbiorcy mogą wydać się nawet dziecinne, a zarazem często wydumane. I takie właśnie były mity greckie. Tutaj mamy możliwość wejścia w ten świat mitów ze wszystkimi tego plusami i minusami. Całość jest oczywiście całkowicie odrealniona, ale polecam mimo wszystko spróbować to docenić. Jeżeli chodzi o fabułę, to jest to zblendowany zestaw mitów z domieszką dobrej lub też, jak to woli, złej woli scenarzystów. Z oryginałami film poczyna sobie dosyć lekko, ale znowu, tak jak w wypadku Troi i Iliady, Trudno tutaj czynić z tego poważny zarzut. Poza tym całość wypada dużo lepiej w moim odczuciu niż tacy bogowie Egiptu na przykład. Jeżeli lubicie klimaty mitologiczne, to oczywiście dajcie znać, czy chcielibyście, aby rozłożyć ten film na czynniki pierwsze na kanale. No, znalazłoby się tutaj, myślę, naprawdę kilka ciekawych smaczków. Herkules. O Herkulesie czy też Heraklesie, no to jest w końcu odcinek o Grecji, powstało mnóstwo filmów i seriali, od animacji Disneya aż po Herkulesa w Nowym Jorku z Arnim Schwarzeneggerem w roli głównej. Ja w swoim zestawieniu postanowiłem umieścić tą wariację o przygodach greckiego herosa, w której z ekranu patrzy na nas groźnie Dwayne The Rock Johnson, gdyż tak jak w wypadku Immortals, Herkules z roku 2014 jest po prostu synonimem guilty pleasure w historycznym sosie. Czy jest to film wierny materiałowi źródłowemu? Nie, w żadnym wypadku. Tutaj Herakles nazywa się na rzymską modłę Herkules, mimo że wszyscy z jego otoczenia posiadają greckie imiona. Dodatkowo wrzucony jest w realia Grecji okresu klasycznego, kiedy to dzieje tego mitologicznego herosa sięgają czasów kultury mykeńskiej. Na tle Herkulesa z The Rockiem, Herkules Arniego w Nowym Jorku w latach 70. XX wieku nie wypada nawet tak jakoś całkowicie od czapy. Film jest jednak po prostu dobrym, odmóżdżającym spektaklem, który stoi praktycznie całkowitej opozycji do takiego Aleksandra na przykład. I tak właśnie wygląda moje zestawienie 5 najlepszych filmów o historii starożytnej Grecji. No i teraz pytanie do Was, jakie są Wasze ulubione filmy na ten temat? Za dużo do wyboru nie macie, także no siłą rzeczy niektóre typy będą musiały się powtórzyć, ale najbardziej mnie ciekawi, żebyście napisali, co myślicie o 300, o których już sobie kiedyś gadaliśmy, bo to jest taki przypadek, że albo się ten film kocha, albo się go nienawidzi, jeżeli jest się takim purystą historycznym, szczególnie jeżeli chodzi o kino. No, to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale no, jak ktoś wpadał na Insta Stories, na YouTube Stories, to wie, że miałem remont, także nie miałem możliwości kręcenia materiałów. Ten tak też chciałem szybko wypuścić, bo już kończę pracę nad Harry Potter i Więzień Azkabanu versus Historia, który no maksymalnie za tydzień, to już mogę zaręczyć. No, a jeszcze mamy pana Wołodyjowskiego w drodze, Piratów z Karaibów oraz jeszcze Troje, także no ta lista tematów jest naprawdę spora. Ale co, lecimy dalej, ankiety też będą niebawem. Zostawcie łapkę, suba i tak dalej. Całuski, moi drodzy, do zobaczyska. Jak do zobaczyska? Ja zawsze mówię inaczej, ale to widzimy się w kolejnym odcinku, ale to już oczywiście zupełnie inna historia.